Otyły chłopak postanowił zostać zawodowym futbolistą, ale zamiast schudnąć, przybrał na wadze jeszcze bardziej. Zobaczmy, co wydarzyło się dalej. Brandon Burlsworth był zwykłym, grubym nastolatkiem. Mieszkał z mamą Barbarą i starszym bratem Martim, którego ludzie często brali za jego ojca. Każdego dnia Brandon zajadał się chipsami i słodyczami, oglądając mecze futbolowe w telewizji. Tak zyskał przezwisko Cheesecake, sernik. Marty zaczął trenować z młodszym bratem, chcąc uchronić go przed otyłością. Niedługo potem Brandon dołączył do szkolnej drużyny futbolowej, ale trener trzymał go na ławce, nie pozwalając mu wejść na boisko. Aż pewnego dnia w trakcie meczu jeden z głównych zawodników doznał kontuzji. Trener w końcu dał Brandonowi szansę, by wyszedł na murawę. Dzięki swojej wadze chłopak z łatwością przewracał przeciwników, ale sam się poślizgnął i upadł, przez co jego drużyna przegrała spotkanie. Trener zrugał go i zakazał niezdarnemu chłopakowi dalszej gry w obronie. Brandon był zdruzgotany. Wtedy podszedł do niego Tommy Tice, główny trener drużyny z gimnazjum. Powiedział Brandonowi, żeby się nie poddawał i ciężko trenował, jeśli naprawdę chce kiedyś zagrać w jego zespole. Brandon miał też wsparcie mamy, Barbary, a także Martiego i jego żony. Co więcej, nawet ojciec Leo postanowił odwiedzić syna. Marty nie był z tego zadowolony, bo Leo był kiedyś alkoholikiem i to właśnie dlatego rozstał się z Barbarą. Mężczyzna poprosił, by Brandon spędził z nim weekend, co bardzo zaniepokoiło starszego brata. Leo wyznał synowi, że kiedyś był utalentowanym muzykiem. Nawet zagrał mu jedną ze swoich dawnych piosenek. Niestety uzależnienie od alkoholu zrujnowało jego szanse na scenie i rozbiło rodzinę. Mimo to chłopak kochał swojego ojca. Następnego ranka Brandon obudził się i zobaczył, że Leo znów się upił. Przestraszony zadzwonił do Martiego, a starszy brat od razu przyjechał po niego. Brandon nie przestaje trenować i zaczyna robić prawdziwe postępy. Ćwiczy go najlepszy szkolny trener, Tommy Tice. Ten człowiek dostrzega ogromny potencjał w zwykłym, otyłym nastolatku. Brandon poznaje jeszcze słynniejszego trenera, Mike'a Bendera. Chłopak marzy o tym, by zostać ofensywnym liniowym w Arkansas Razorbacks. Ale Bender nie chce ryzykować. Uważa, że sylwetka bohatera kompletnie nie nadaje się do futbolu na wysokim poziomie. Mimo to Brandon się nie poddaje. Jego motywacja sięga zenitu, więc trenuje od świtu do zmierzchu. Niedługo później główny bohater dostaje stypendium w przyzwoitym koledżu, ale Brandon nie chce tam studiować. Jego serce bije tylko dla sportu. Na rozdaniu dyplomów Brandon ogłasza, że nie zamierza iść na studia. Jednak kiedy dowiaduje się o problemach finansowych rodziny, jest gotów zmienić zdanie. Mama jednak wierzy w syna i zachęca go, by poszedł za marzeniem. Chłopak żegna się z bliskimi i wyrusza do Arkansas. Tam od razu staje się obiektem drwin z powodu swojej tuszy. Przy wzroście 190 cm Waży 150 kilo, o 40 więcej niż rok wcześniej. Trener Mike Bender mówi, że 50% tkanki tłuszczowej to katastrofa dla zawodnika, dlatego odmawia mu stypendium. Zgadza się zatrzymać Brandona w drużynie tylko jako pomocnika i tak zwanego walk-on playera, kogoś, kto być może nigdy nie zagra w prawdziwym meczu. Brandon przyjmuje warunki i zaczyna trenować z nadzieją, że kiedyś zostanie ofensywnym liniowym. Niestety to niełatwe przy takiej wadze. Brandon osiąga najgorsze wyniki w całej drużynie. Mimo to Bender jest pod wrażeniem jego determinacji. Nie tylko go nie wyrzuca, ale pod koniec roku nawet daje mu szansę na występ w ważnym meczu. Koledzy wciąż drwią z Brandona. Za jego plecami nazywają go tłustym kujonem. Bohater mówi mamie, że nie dostanie stypendium, bo jest za gruby, ale Barbara uspokaja go, twierdząc, że nie jest gruby, jest po prostu dużym chłopakiem. Brandon wraca do treningów. Trener Bender mówi mu jasno. Musi zrzucić tłuszcz i zbudować mięśnie, inaczej wyleci z drużyny. Chłopak zgadza się, rezygnuje ze słodyczy i fast foodów, trenuje bez przerwy, całe dnie spędza na siłowni. I w końcu ciężka praca przynosi efekty. Może nie wygląda na szczupłego, ale teraz w jego ciele jest więcej mięśni niż tłuszczu. Do tego stał się zaskakująco zwrotny, szybki i wytrzymały. Trener Bender jest zachwycony jego postępami. Mimo to inni zawodnicy dalej go wyśmiewają i upokarzają. Brandon ich ignoruje i konsekwentnie udowadnia swoją wartość. Potrafi powalić nawet najtwardszych graczy. Po meczu do szatni futbolistów wchodzi kilka dziewczyn. Jedna z nich uśmiecha się do Brandona, a ten robi się strasznie nerwowy. To w końcu jego pierwsza prawdziwa randka. No, może nie do końca randka, bardziej takie małe spotkanie. Jeden z chłopaków postanawia zrobić Brandonowi kawał i zamiast truskawkowego szejka zamawia dla niego i jego dziewczyny Jan alkoholowe drinki. Po wypiciu Brandon wyznaje, że pewnie nie dostanie stypendium i będzie musiał wrócić do domu. Gdy dowiaduje się, że koktajle były alkoholowe, wpada w furię. Żeby wytrzeźwieć przed jutrzejszym treningiem, zaczyna biegać w deszczu. Koledzy czekają na niego w samochodzie, widząc, że Brandon nie potraktował żartu zbyt dobrze. W końcu dołączają do niego w ulewie, przepraszając w ten sposób za głupi kawał. Wreszcie Brandon wychodzi na murawę w swoim pierwszym poważnym meczu. Nosi koszulkę z numerem 77. Trybuny wypełnia tłum kibiców. Wśród nich jest mama Brandona i oczywiście jego wierny brat Marty. Po meczu trener Bender wzywa go do swojego gabinetu. Bohater oficjalnie otrzymuje stypendium od Arkansas. Od razu dzwoni do mamy i brata, by podzielić się wspaniałą wiadomością. Gdy dostaje nowy strój i kask, Brandon ledwo powstrzymuje łzy szczęścia. Przyjaciele są z niego dumni. Drużyna z Arkansas mierzy się z zespołem z Florydy. Brandon zaczyna w ofensywie jako prawy guard. Niestety nie radzi sobie najlepiej na boisku i jego drużyna przegrywa spotkanie. Chłopak bierze winę na siebie i obiecuje poprawę. Wkrótce odkrywa, że jego wzrok znacznie się pogorszył. Musi kupić najtańsze okulary, by w ogóle widzieć wyraźniej.
Niedługo potem ojciec Brandona trafia do szpitala z rakiem płuc. Młody mężczyzna odwiedza go, a Leo sprzedaje wszystkie swoje rzeczy, by wesprzeć rodzinę. Brandon i Marty wybaczają ojcu dawne błędy i modlą się przy jego łóżku. Kilka dni później Leo umiera, a cała rodzina zbiera się na jego pogrzebie. Brandon wraca na kampus i dowiaduje się, że przez ciągłe porażki drużyny uczelnia sprowadziła nowego trenera. Bohater marzy o NFL, ale wie, że mniej niż 2% zawodników z uczelni trafia do wielkiej ligi. Do tego potrzeba wielu zwycięstw, a jego drużyna prawie ich nie ma. Brandon trenuje nawet nocami, a nowy trener jest pod wrażeniem jego poświęcenia. Chłopak obiecuje, że drużyna zacznie wygrywać i dotrze aż do mistrzostw. Brandon oznajmia kolegom, że całe lato spędzą razem na wsi, trenując dzień w dzień. O świcie budzi ich i pokazuje nową technikę, którą opracował. Początkowo chłopcy nie są zachwyceni, że ktoś wyciąga ich z łóżka w wakacje, ale wkrótce rodzi się w nich pasja i głód zwycięstwa. Wkrótce drużyna Brandona, Arkansas Razorbacks, staje do wielkiego meczu przeciwko Alabamie. Pełni motywacji i wiary w sukces ruszają do walki, a Brandon prowadzi ich do zwycięstwa. Marty robi zdjęcie brata z kolegami, by uwiecznić tę historyczną chwilę. Od tego momentu drużyna Brandona wygrywa każdy mecz, odnosząc niesamowite triumfy. Trafiają nawet do gazet, a ludzie proszą Brandona o autograf na ulicy. Tak właśnie wygląda efekt ciężkiej pracy i konsekwentnych treningów. Fenomenalny sukces. Po kolejnym zwycięstwie Arkansas Razorbacks pojawiają się w sportowych wiadomościach. W tym tygodniu mają zmierzyć się z Tennessee, uznawanym za najsilniejszy zespół w kraju i stałego faworyta rozgrywek. To trudny i zacięty mecz. Obie drużyny dają z siebie absolutnie wszystko. Wynik jest niemal remisowy, a o zwycięstwie zadecydują ostatnie minuty. Razorbacks prowadzą 2 punktami i są o krok od wygrania sezonu, ale wtedy dzięki ostatniemu przyłożeniu Tennessee wyrywa zwycięstwo sprzed ich nosa. Brandon jest zdruzgotany, załamany, obwinia samego siebie. To jego przypadkowe zderzenie z kolegą Clintem Sternem sprawiło, że upuścił piłkę i rywale przejęli prowadzenie. Trener pociesza chłopaka, mówiąc, że mimo wszystko nadal go podziwia. Po zakończeniu sezonu Brandon zostaje wybrany do drużyny All-American. To niesamowite wyróżnienie. Gratulują mu nie tylko bliscy, ale nawet obcy ludzie spotkani na ulicy. W trzeciej rundzie draftu NFL w 1999 roku Indianapolis Colts wybierają Brandona Burlswortha jako jednego z ofensywnych liniowych. Nowy trener twierdzi, że chłopak ma przed sobą świetlaną przyszłość i wspaniałą karierę sportową. Niedługo potem Brandon jedzie odwiedzić mamę i Martiego. Widzimy jego samochód pędzący autostradą przez miasto. Jakiś czas później policja przyjeżdża do domu Burlsworthów z tragiczną wiadomością.
Brandon zginął w wypadku samochodowym. W jego auto uderzyła ciężarówka. Marty nie potrafi poradzić sobie ze stratą. Gdy wszyscy przygotowują się do pogrzebu, on siedzi samotnie na ławce przy boisku futbolowym, wspominając życie swojego niezwykłego brata. Obok pojawia się nieznajomy w kapeluszu. Składa kondolencje i mówi, że to straszna niesprawiedliwość. Niedługo potem na pogrzeb przychodzą zawodnicy drużyny Brandona. Przynoszą na stadion ogromne ilości kwiatów. Obcy mężczyzna mówi, że na świecie nie istnieje coś takiego jak sprawiedliwość. Niektórzy żyją długo, ale głupio, podczas gdy ktoś tak wspaniały jak Brandon odchodzi w wieku zaledwie 22 lat. Jaki był sens życia mojego brata? Pyta. Stopniowo okazuje się, że ten nieznajomy to tylko halucynacja, ucieleśnienie żałoby, bólu i wątpliwości Martiego. Mężczyzna wchodzi na najwyższe rzędy stadionu, długo siedzi w ciszy, aż w końcu wstaje. Odwraca się i patrzy na kwiaty, które przyjaciele Brandona ułożyli na murawie. Widzimy, że kwiaty tworzą napis We Trust, ufamy. To wygląda jak wiadomość od Brandona dla żyjących. To prawdziwa historia futbolisty Brandona Burlswortha. Co ciekawe, od tamtej pory nikt w Arkansas Razorbacks nie założył koszulki z numerem 77. Ten numer już na zawsze należy do Brandona.